No, trzeba powiedzieć, że są dwie emigracje. Teoretycznie to jest jeden naród, ale w rzeczywistości to są dwie odrębne grupy etniczne. Stara emigracja, do której należała moja nieżyjąca matka, dziadek i pradziadek, to byli Ormianie polscy, jak wspomniałem, którzy świadomie podkreślali ten przymiotnik polscy, bo od XVIII wieku mówili już wyłącznie po polsku, z kolei od XVII wieku byli katolikami, przyjęli unię z Kościołem rzymskim, zachowali obrządek, ale językiem liturgicznym był język grabar staroormiański i którzy się identyfikowali z państwem polskim. Tak? Mówiło się, że Ormianin to jest dwukrotnie Polakiem. Byli polskimi patriotami. Natomiast po 1988 roku, jeszcze jak istniał Związek Radziecki, zaczęła napływać do Polski nowa emigracja. To są Ormianie nie tylko z Armenii, ale też z Gruzji, z Ukrainy, z Rosji, z innych republik. Jest to emigracja czysto ekonomiczna, po prostu w poszukiwaniu pracy. Od strony religijnej niewielka z nich część należy do Kościoła katolickiego, większość należy do apostolskiego Kościoła ormiańskiego. I są to ludzie, którzy mają całkiem inne doświadczenie. Oni po prostu mają to doświadczenie Związku Radzieckiego. Od niedawna zaczynają się pojawiać też Ormianie z Bliskiego Wschodu. Najczęściej przedstawiciele różnych firm, ale też na przykład parę tygodni temu przybyła rodzina ormiańska z Syrii, ze względu na wojnę i tutaj konkretnie do Wrocławia i uzyskali azyl.
Do Krakowa, tak?
Muszę tu powiedzieć, że to środowisko krakowsko-wrocławskie, no ono się bardzo jest ściśle ze sobą związane. Tutaj trudno powiedzieć, że Kraków jest czymś osobnym, dlatego że stara emigracja to są ludzie, którzy się na ogół znają. Są też związki rodzinne, spokrewieństwo. W 1980 był pierwszy zjazd Ormian właśnie w Krakowie, ale zgromadził Ormian z całej Polski. Później w 90 roku powstało tutaj pierwsze stowarzyszenie, Ormiańskie Towarzystwo Kulturalne. Także Kraków no, miał taką bardzo przewodnią rolę, jeżeli chodzi o integrację środowiska. Niemniej na terenie samego Krakowa tak dużo rodzin nie ma. Stara emigracja, no dużo ludzi zmarło, taka moja matka i moi krewni inni. Reszta się wtopiła w środowisko polskie. Natomiast nowa emigracja, no bardzo różnie. Jedni chcą utrzymywać te kontakty ze starą emigracją, inni całkowicie się polonizują, inni znowu żyją w pewnych takich enklawach. Więc to jest bardzo różnorodne. To tak jak Polacy w Ameryce, no, stworzą bardzo różne grupy społeczne.
A czy ksiądz zna ormiański?
To znaczy ja znam język liturgiczny ormiański, nowego nie znam. Natomiast no, nie jest on mi aż tak konieczny tutaj, dlatego że wszyscy Ormianie tej nowej migracji mówią po polsku, a też spotykam Ormian, którzy przyjechali i nie znają ormiańskiego, znają rosyjski. No paradoksem było to, że początkowo przy pierwszych kontaktach z nową emigracją językiem takim, którym myśmy się porozumiewali, to był rosyjski język. W okresie Rzeczpospolitej Szlacheckiej praktycznie Ormian w Krakowie nie było, dlatego że Ormianie osiedlali się na Rusi Czerwonej, w Kijowie, na Podolu, na Wołyniu, a więc terenach, które były no, takim łącznikiem między Polską a Wschodem, bo Ormianie trudnili się przede wszystkim handlem ze Wschodem, rzemiosłem, wyrobem dywanów, złotnictwem. Nie wchodzili w głąb Polski, również dlatego, że tu był silny patrycjat, mieszczaństwo niemieckie, czy pochodzenia niemieckiego. Jedyne miasto po tej stronie rzeki Bug, gdzie są wyraźne ślady ormiańskie, to jest Zamość, gdzie hetman Jan Zamojski w 1585 roku, zakładając miasto, sprowadził Ormian. Był tam kościół ormiański, do dzisiaj jest dzielnica ormiańska. W okresie rozbiorów ocalały jako osobne grupy tylko te wspólnoty, które były pod zaborem austriackim, czyli w Galicji, a więc Lwów, Brzeżany, Stanisławów, Horodenka, Śniatyn. No po wojnie to ci ludzie przesiedleni zostali. No to była ogromna wędrówka ludów i stąd po wojnie pojawili się też Ormianie w Krakowie. Chociaż pojedyncze rodziny, tak jak mój dziadek, w wyniku małżeństwa wcześniej były. Po wojnie osiedliło się tutaj też trzech księży ormiańskich. Jeden z nich, Franciszek Jakubowicz, do swojej śmierci sprawował mszę święte w kościele świętego Idziego w Krakowie, więc takim centrum dla tych Ormian, którzy napłynęli, był ten kościółek. No i też raczej wtedy emigracji ze Związku Radzieckiego dawnej nie było. Emigracja ta pojawiła się po 1988 roku.
<clears throat> A czy Ormianie w Krakowie są w jakiś sposób zorganizowani?
Znaczy istnieje to Towarzystwo Towarzystwo Kulturalne Ormiańskie w Krakowie, które próbuje scalać, chociaż część Ormian w ogóle nie utrzymuje kontaktu z tym towarzyszeniem.
To jest taki paradoks. Stara emigracja na ogół się zna między sobą, bo to my mamy te wspólne korzenie Stanisławów, Kuty, Lwów, tak? I wspólne tradycje. Nawet to młodsze pokolenie mniej więcej wie o sobie. Nowa emigracja jest bardzo różna, bo nie wszyscy, jak wspomniałem, pochodzą z Armenii. I różnie bywa z tą emigracją. Niemniej pewną integracją już jest szkółka sobotnia ormiańska prowadzona w Krakowie. Jest to jedna z nielicznych tego typu szkół w Polsce.
A czy istnieją jakieś specyficzne tradycje Ormian i czy są one do dziś pielęgnowane w Polsce, w Krakowie?
No, tak, to znaczy to dotyczy świąt religijnych. Ormianie w przeciwieństwie do innych chrześcijan nie mają osobnego święta Bożego Narodzenia. Jedynie 6 stycznia obchodzą Astwaca Hajdutiun, to jest święto Objawienia Pańskiego, no, które łączy Ormian. Jest tam charakterystyczny obrzęd chrztu wody, zanurzania krzyża w wodzie, wlewania oleju świętego, myron do tej wody i to gromadzi Ormian. To jest taki element, który jest bardzo charakterystyczny dla naszej wspólnoty. Wszędzie, gdzie Ormianie są, tego 6 stycznia obchodzą tą uroczystość.